Shots fired. Sending out my decoy.
Ej, słuchajcie, powiem wam, że tak ludzie mi tutaj piszą, że, że zajebiście to nawet. Kurwa, to ja w szoku jestem. Taki dobry laptop.
Let's make a choice.
Lecisz? Yy, Doku? Duki?
Duku.
Duki?
Tak, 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 no.
Count Dooku.
Tak.
Ja wiem, czemu Radkowi tak idzie w gry. Że on dłoni nie ma.
A, ma cztery ręce.
O kur...
Nie, Dooku to był ten, co, co mu ucięli, nie?
Aha, no tak, to nie ten.
To mu Anakin tam.
Tak jest, to pamiętam, pamiętam. Pomyliło mi się z tym, jak się nazywa? Shit.
Eee, generał... Jak on się nazywał?
<laughs> Tarkin.
Grievous?
A, tak, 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 Grievous.
Wyczuwam zagrożenie po drugiej stronie tego budynku. Oh, fucking hell! Podpalił mi stopy, podpalił mi stopy! Cały armor mi schajcował skubaniec.
Wow. Time to fuck off. To ona Anakinowi rękę odciął.
No, nie miał broni, miał tylko ten granat, wiesz? Kurde, ledwo znalazłem armor i mnie z... znowu się oddalam jakoś. No żeż ty w mordy jeża, no przyszedł.
I tu tylko pistolecik.
The battle happens quick. Be ready.
No nie mam nic. Radziu?
Tak.
Uważaj, bo my się oddalamy, nie ma tam żadnej broni dla nas.
Okej.
Mozambik.
Idę do was, idę do was.
We're not all in the ring. Check your positions.
Kumbaya. A, ta, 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 ta. Chyba to musimy iść w tamtą stronę, no bo co nam?
Might be something good this way.
Czy wracamy zabijać? Mamy czym zabijać?
Tak, tak, wracajmy, zabijajmy, no. To dobry pomysł jest. Ja zwłaszcza na mojej super myszce.
I need shields.
Tak.
Ty masz myszkę za pięć złotych, mówiłeś?
Ta, no jakoś ta, no tylko wiesz, budżetowka, no. Tak jak, jak ym, potrzebujesz myszki do biura.
Mm, nie, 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 zrozumiałem, zrozumiałem.
Ale działa, wiesz. Ma dwa guziki, ma, ma, ma scroll.
Myszkuję. Człowiek.
Contact.
Twoja prawa H S.
Dwójka.
Był, ale już go nie ma. Człowiek.
Hostile right here.
No. Tu jest. Ole.
Ojej, ojej, shotgunem, shotgunem tutaj.
O kurwa.
To jest dwójka, dwójka jest.
Obity trochę.
Ja pierdolę z tym pistoletem, no.
Leży?
Enemy down.
Ale um, ja może zmienię typ.
Leży.
More enemies down.
Co?
New kill leader. Eyes out for 'em.
Dobra, cały team.
Whole squad down.
Wczołgaj się, Radziu.
Ale zajebiście, Speedo, jedziemy!
Wczołgasz się, Radziu? No to nie, to, to chuj.
To przecież sobie nie otworzę?
Ty czekam, aż się wczołgasz.
Czekaj, ja cię podniosę, przecież ja mam super podnoszenie szybkie. I zostawię wam tutaj ten, ten piździk, jak on tam.
Szanuję, że dbasz o starszych i utrzymujesz kontakt z Rockiem. <laughs>
O, fuck. Kurde, co to za puncher? Takiego subskrybenta to ja bym chciał, oddawaj go.
A myślisz, że ja, to, <clears throat> że ja z Rockiem to z litości rozmawiam? Co ty?
<laughs> Okej. Ale no zbierali fajny sprzęcik.
No, coś mieli nawet.
Chyba się wy wyprztykali za mam wrażenie.
Rzucisz tego? Może rzucisz tego z drona pos posysającego?
Wiesz co, przed chwilą Radziowi osiemnaście sekund. osiemnaście sekund.
Optics here. Sniper. Ring's not too far. forty-five left. Heads up. New kill leader.
Mhm.
Be aware of the new kill leader. Co tu jeszcze jest?
Jesteśmy blisko strefy, można sobie połazić.
Mozambik?
Ja przepraszam, ja z Mozambika trzy osoby, dwie osoby zabiłem teraz.
Not far from the ring.
Trzy.
Raz do roku to i kura pierdnie.
<laughs> O kurde. <laughs> Nie wiem, czy kura to Mozambik, czy ja nie, ale <laughs> nie ma znaczenia.
<laughs>
Takie coś tu jest, jakby ktoś chciał optyczkę.
Optics here. Sniper.
Use the map as your guide. The ring is moving.
O, wyłączyło mi się tutaj.
No dobrze. A gdzieś ty poszedł, H S?
Nie wiem, gdzieś tak do strefy, żeby mnie zaraz, zaraz przyszła i mnie zabiła. Mm, ale tu jakiś lód jest.
Ale to jesteś...
Healing up. Eyes are open though.
Odwrotny kierunek wybrałeś.
Tak, wiem, no, bo to chciałem jeszcze zobaczyć za rzeczami.
Yy, no spoko, tam można balon wziąć i sobie polecieć jakby co.
No.
No dobra.
Dobra, gdzie wy jesteście? Gdzie wyjdziecie?
Patching myself up.
Yy, no tak wiesz co, w sumie. Cholera wie.
Tutaj? Gdzie ja idę?
Might be something good this way.
Bo w sumie nie wiem.
Longbow D M R here.
Yy.
Longbow D M A. Dobra, idę do was. Eee, a to zaraz. Radziu?
Czy tak, słucham?
Co się stało? Gdzie jesteś?
No tutaj jestem.
Why?
A, a gdzie mam być? No to jest strefa.
Nie, nie, dobra, dobra. To wiesz co, to musimy tędy, tu musimy iść, nie?
Przecież.
Might be something good this way.
Jakieś strzelania słyszę. Hmm. Spitfire'em mi tu pachnie sytuacja.
A ja mam Spitfire'a, jeżeli byś chciał.
Mm. Mm.
Mm, mm. Nie skuszę się
No tu się strzelają na
Byłem,
już na razie.
mnie. Tu, tu, tu są, tu są ten.
byłem przy strefie i, i, i biegnę do was.
Tak, tak, tu są ludzie, słuchaj, strzelanie.
Jakaś głupota.
Jeden był na dachu przed chwilą. Widziałem.
Okej.
Jeden jest zaraz przede mną.
Attention, the champion has been eliminated. They spotted me.
Mam wylew!
Opening fire. Right.
Jeden z dachu do ciebie strzela. Leży.
O, jest mocno, bardzo mocno bity. Nice.
Drugi leży.
Another enemy down.
Podnoszę cię od razu.
I got you. Shields up.
I rzucam tutaj klon tego.
Let's go this way.
All good.
O kuźwa.
Help drone if you need it.
Tu masz ten, pępowinę jakby co.
A ja Feniksa sobie odpalę, wiesz?
Dobrze.
A ja egzekucję będę robił na nich.
Ładnie. To więcej ich nie było? Jeszcze jeden powinien być gdzieś, nie?
No, jeszcze jeden powinien być.
Okidoki.
No jak mi pozabierał, no miałem tutaj kuźwa armor, zabrał mi, no co za typ.
Nie, armora ci nie wziąłem. Czy wziąłem?
Wszystko zabrał, no co za... Jest w środku?
Słyszę kroki.
Opening fire.
Chyba biegnięty
Leży.
Reloading.
Ale ci teraz kradnę ładnie.
Knock down the whole squad.
Pięknie. Uh!
Nice choice.
Calling in a lifeline package.
Ja ściągam zrzut, jakby co.
Dobra, dobra. Możesz, możesz kraść, możesz kraść.
No.
Healing up. Eyes are open though.
Kurde. Nie wiem, z tym, tym light, to light ammo to po prostu schodzi jak...
To chyba było czysto, nic nie lutowali jeszcze.
Marking our surroundings.
Cisza i spokój.
Jeszcze lutujemy?
Wiesz co, ja, ja w zasadzie chyba mam wszystko, co, co mi jest potrzebne. Trochę, trochę mi brakuje dodatków, ale to się znajdzie po drodze, zakładam.
To chodźmy dalej. Let's keep going.
Okej. Który, który shotgun najwięcej dodatków?
Ma ktoś z was może ciężki? Ciężką amunicję?
Co masz? Co? Yy, mam trochę, chcesz?
Poproszę.
Wyrzu- wyrzuciłem.
Czy pytałeś, Roki?
Yy, który shotgun najwięcej dodatków może przyjąć, Peacekeeper?
No, chyba tak. On ma tam miejsce na czok, na celownik i na ten shotgun bolt.
Mm,
Nie wiem, czy Mozambik nie ma tyle samo.
No, no, czyli trzy... No. Ciekawe, czy będą...
W sumie nie wiem, czy ten, czy ten E V A nie ma miejsca na magazynek, ale... Ale chyba nie.
E V A... Nie, E V A ma miejsce tylko na, na, na stabilizację lufy i na celownik. On jest automatyczny, to pewnie dlatego.
No, no.
Czy warto kupić Nvidia GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt?
Trochę, i trochę gówniane.
Chyba warto, nie? tysiąc osiemdziesiąt bardzo fajna karta.
No miałem. Nie, ja miałem tysiąc siedemdziesiąt. Nie narzekałem. Bardzo fajne. Chyba coś ukradłem komuś.
Tak. Nie, spoko. Ja mam aż nadto, wiesz?
Open supply bin over here.
Nie wiem, czy Radziu nie chcesz hełmu lepszego.
Wiesz co, mam niebieski?
Nie, nie chcesz.
Nie wiem, nie wiem, czy chcę lepszy.
We are inside the ring.
Tak, tak, widzę, widzę, że masz lepszy. Znaczy widzę, że masz niebieski, więc...
Tak, tak.
Obok mnie, obok mnie?
Bo kurde, gdzie ty jesteś? Jasny gwint. Są za tobą tak ciężko nadążyć.
Care package being delivered.
Care package on high.
Reloading. Reloading. I downed an enemy. Reloading.
Bless me with sight.
Wiemy cokolwiek? Czy to był pojedynczy jakiś ten samotny biały żagiel?
Nie, nie, nie. Ktoś, znaczy ma, ma team, ale nie wiem gdzie.
Jakaś zagubiona lifeline.
Trust in the All-Father.
To fuck, co to było?
O kurde, jakiś, jakiś pies się odpalił, to Duki. E, tutaj.
Tak, to ja.
I'm spotted. Taking fire. Reloading.
Leży.
Reloading. Took out the whole squad.
Dobra.
Od, od razu się ten...
Two other squads remain.
Mhm, tak, tak. To już wszystko.
Round three. Beginning ring countdown.
Ładnie. osiemnaście obrażeń zadaje Hemlock. Na tym samym dystansie R tam sto trzydzieści osiem zadaje... E, chyba jedenaście?
R trzysta jeden.
R trzysta jeden. Tak. Kurde.
One squad remains.
Dobra. Jezu, H S, ty mów teraz. Mów, że się od-, oddalam się.
Oddalam się.
Idę, chłopaki.
Idę.
Bo to przy tobie lepiej jednak idzie. To strzelanie. Się zawsze można przyłączyć do czegoś.
Czy ja tak skautuję, szukam, nie? No, mam najwyżej, mam teleport. Zniknięcie, mogę się cofnąć po was.
Dobrze. E, ustaw, żeby ci się sumowało obrażenia. Właśnie nie chcę, żeby mi się sumowały. Wolę widzieć, wolę widzieć poszczególny strzał, ile zadaje obrażeń. Jak widzę sumę, to mi nic nie mówi, jeżeli chodzi o broń. A tak to przynajmniej widzę, co z jakiego dystansu ile robi.
Ale masz sumujące, to pokazuje ci i pojedyncze, i po chwili się sumuje, nie? Ile zadałeś w partii jakby.
No, ale tak, tak, ale gubię się, nie? A tutaj to widzę. Nie, nie potrzebuję tych, tej sumy. Nie? Ukradłem butelkę, jakby co. Ja mam dużo takich, jakby ktoś chciał. Tych takich większych.
No ja też mam, też mam dużo. Jest, jest git. Pod tym względem jest spoko. A to jeden skład nam został w ogóle. Eee.
O kurde.
Mało szczylenia coś było.
Easy, easy.
Tam, tam są. Chyba.
Let's explore this way.
Wydawało mi się? Daję portal, idę tam.
Setting a portal.
Marking our surroundings.
I set the portal.
Chyba tu są. Gdzieś... Może mi się wydawało? Kurwa, co jest?
Yy, przy mnie, przy mnie. Słyszę kroki.
Gdzie słyszałeś?
Znaczy tutaj gdzieś te budynki, ale...
Let's explore this way.
Tak, tak, są, są, są.
Getting shot at.
Firing.
Od tyłu biorę.
Getting shot at.
Z góry jest jeszcze jeden. Spróbuję obejść.
Mhm. Dwaj są na górze.
Frag out.
Nie mam dobrej broni. O kuźwa mać, ale mi władował.
Jeden leży.
Jeden powalony.
Ach, złą broń wybrałem, myślałem, że jest dalej.
Reloading.
Gdzie był? Aha.
No tu na mnie.
No to kutas, że dobił od razu.
Szlak. Nie, nie, spoko, spoko, no co się dziwisz.
Obiłeś go coś, czy nie?
E, nie, nie, no może tam parę postrzałów, ale miałem, wiesz, półautomat na blisko.
O kurde. Jeszcze miał strzał na mnie? Holy fuck, na mnie jest ostatni? Nie ostatni?
Hmm.
O god, ale skopałem.
No ja też niestety.
No i kurwa, ciężko się strzela jednak po tym
Szkoda, szkoda.
O.
na, na laptopie, no niestety.
Nie no, spoko z oczym, tu w ogóle nie ma problemu, ja... Ja spieprzyłem, nie miałem nic na blisko, znaczy powinienem z shotgunem biegać, tak? Zanim się zorientowałem, to już było po mnie.